Kiedyś i mnie się wydawało, że sięganie po klasykę to strata czasu. Myślałem, co takie dinozaury jak Alechin, Capablanca, Botwinnik, Petrosjan, Smysłow, Spassky czy Fischer mogą wnieść do mojego rozwoju. A było to jeszcze wtedy, gdy komputery nie były powszechnie dostępne. Dziś w erze supersilnych silników i analiz na wyciągnięcie ręki takie podejście wydaje się jeszcze bardziej kuszące. A jednak znajomość klasyki jest nie tylko przydatna. Żaden z czołowych szachistów świata jej nie ignoruje, przeciwnie, znają ją często na pamięć. Wiele idei starych mistrzów przetrwało próbę czasu, a część została twórczo rozwinięta. W tym nagraniu spróbuję Cię przekonać, że brak znajomości klasyki prędzej czy później sprawi, że na turniejowych salonach będzie Ci wychodziła słoma z butów. To prawda, że dzięki Stockfishowi możemy bezlitośnie obnażyć wiele zagrań starych mistrzów. Ale spróbuj usiąść naprzeciwko któregoś z nich bez komputera za plecami. Los partii byłby niemal z góry przesądzony. Może Carlsen i kilku arcymistrzów z absolutnej czołówki potrafiliby nawiązać z nimi równorzędną walkę. Ale reszta? Mam co do tego poważne wątpliwości. Zwłaszcza jeśli dać starym mistrzom trochę czasu na przyswojenie współczesnej teorii debiutów, czego, bądźmy szczerzy, dokonują błyskawicznie wszyscy wybitni gracze. Mam dla Was zestaw kilku klasycznych zagrań, które każdy ambitny szachista musi mieć w swoim arsenale. Pokażę też, jak te same idee świetnie działają we współczesnych partiach. Jeżeli jakimś cudem jeszcze tej pozycji dotąd nie widziałeś, to wytęż wzrok i słuch, bo na pewnym poziomie to wstyd nie kojarzyć tej partii. Czarne będące na posunięciu stoją przed nie byle jakim wyzwaniem. Białe grożą posunięciem goniec F3 z następnym posunięciem D5, co doprowadziłoby do totalnej katastrofy czarnego. Niestety czarne nie mają sposobu jakiegoś łatwego, żeby przeprowadzić skoczka na pole D5. Próba jakaś wykonania ruchu wieża E7 z tym planem skoczek E7, skoczek D5, spowodowałaby, że białe mogłyby tutaj uruchomić pionka E. No i to powodowałoby, że pozycja czarnego się totalnie sypie.
I w jaki sposób czarne tutaj rozwiązują swój problem? Otóż grają genialne posunięcie jak na owe czasy, tak? Dzisiaj jest to powszechne zagranie. Otóż zagrały wieżę E6, poświęcają jakość. No i chodzi o to, że dzięki temu czarne mają możliwość teraz, no, gdyby białe chciały zagrać właśnie posunięcie goniec F3, mielibyśmy posunięcie skoczek E7. W przypadku bicia na E6, no to zaraz ta pozycja mniej więcej powstanie. Nastąpiło A4, czarne odpowiedziały ruchem skoczek E7, tu już białe wybiły wieżę i zobaczcie, po odbiciu pionkiem na E6 powstaje pozycja, w której czarne są całkowicie bezpieczne, bowiem dominują na białych polach. Tak, za chwilę tutaj na pole D5 wkracza skoczek. No i taki skoczek blokujący pionka na D4. Widzimy, ten goniec na B2 stoi bardzo źle. Silny goniec, który ma tutaj sporo do powiedzenia, również łączy zadanie obrony własnego króla. Zatem czarne stoją już tutaj bardzo dobrze. No, powieża F3, czarne wykonały ruch goniec D3, no i białe, słusznie zresztą, bo to było jedyne teraz zagranie, zdecydowały się na oddanie jakości, co prowadzi nas do równej pozycji. Partia wkrótce zakończyła się remisem. Oto zastosowanie idei Petrosjana we współczesnej praktyce. Czarne tutaj podobnie mają wielki problem, bowiem białe zagrażają tutaj wykonaniem posunięcia E6. Tak? Jest to poważny problem dla czarnego i jedyny sposób, żeby temu przeciwdziałać, jest wykonanie, podobnie jak u Petrosjana, posunięcia wieża E6. Doskonałe zagranie. No tyle tylko, że akurat tutaj ono nie przynosi takich korzyści jak w partii u Petrosjana, ale zobaczmy, gdyby białe przyjęły ten prezent i wybiły nieopatrznie na E6, wówczas okazałoby się, że czarne stanęłyby znacząco lepiej. Dlaczego? Dlatego, że w tym przypadku czarne no, uzyskują bardzo wiele korzyści. Pierwszą z nich to jest oczywiście para gońców. Druga sprawa, czarne będą mogły przerzucić wieżę na linię F. Tutaj jeszcze dochodzi element osłabienia białego króla. Bardzo silny pion, którego za chwilę możemy w ogóle przesunąć na pole D3. Ten pionek będzie ładnie wspierany gońcem. Goniec się otworzy, zatem będzie wielka presja na pozycję białego. No tyle tylko, że no już na tym poziomie arcymistrzowie doskonale wiedzą, że czym to mogło do czego to mogło doprowadzić. Svidler, no, będący doskonałym, wspaniałym arcymistrzem, no nie daje się na ten trik nabrać i decyduje się na grę, kontynuuje grę, ale bez oczywiście wybicia na E6, tak? I jest to oczywiście bardzo dobra decyzja. Wykonuje ruch wieża z C na D1 i po dalszych posunięciach biały decyduje się na wymianę, ale gońców. Także nie wybicie na E6, wymiana gońców białopolowych i to spowodowało, że nastąpiła blokada tego pionka. Teraz już po wymianie gońców to czarny król będzie miał więcej problemów aniżeli biały i pozycja białego robi się już tutaj lepsza. Oto kolejna klasyczna pozycja, która wcale by mnie to nie zdziwiło, gdyby wisiała na ścianie niejednego pasjonata szachowego. Czarne stoją aktywniej. Widzimy tutaj już wieżę działającą na drugiej linii. Troszkę osłabiony biały król, no ale jak gdyby wrażenie początkowe jest takie, że no nie ma sposobu wykorzystania tego atutu, więc może się wydawać, że pozycja jest równa. No ale nic bardziej mylnego. Otóż czarne dysponują świetnym zagraniem, które spowoduje osiągnięcie przez nich gigantycznej przewagi. Tym posunięciem jest E5. Świetne zagranie, po którym po tej ofierze pionka druga czarna wieża wpada na dwójkę, stwarzając już poważne zagrożenie dla białego króla. No i okazuje się, że teraz białe nie mogą bronić punktu F2 w postaci posunięcia wieża na F1, dlatego że czarne mają tutaj kombinację, przy czym to nie jest jedyne wygrywające posunięcie. Natomiast to jest bardzo piękne. Hetman E3, no nie można tutaj pobić hetmana, bowiem czarne matują białego króla, tak, w taki oto sposób. Nie ma też posunięcia goniec F4, bo tutaj również wchodzi wieża F2 z takim samym finałem, jak widzieliśmy. To powoduje, że po zagraniu, które wykonał Nimcowicz, hetman B7, następuje wieża F2, no i pozycja czarnego jest kompletnie już wygrana. A oto współczesne zastosowanie idei Capablanki w pozycji bardziej złożonej, w pozycji dużo lepszej dla białych. Tak? Białe posiadają dużo więcej przestrzeni, no ale jak tutaj się dobrać do czarnego, które są całkiem, no tak na pozór, solidne. Otóż okazuje się, że jest sposób. Białe mogą poświęcić pionka, grając C5. Tutaj czarne w odpowiedzi mogą tylko odpowiedzieć skoczkiem na C5, wtedy bijemy skoczkiem C5, no i biała wieża wtargnie teraz na D7 stępem.
Czyli mamy już jedną wieżę na siódemce. Co oczywiście powoduje, że pozycja białego robi się już bardzo, bardzo mocna. Figury białych są fajnie skoordynowane, czego nie możemy powiedzieć o figurach czarnych. No tutaj dochodzi jeszcze osłabienie czarnego króla. No i białe przystępują do dalszego ataku, tak? Rozpoczynają go posunięciem F5. Następuje bicie na F5, odbicie pionkiem na F5, hetman F6, goniec F4 z atakiem na wieżę, wieża schodzi i skoczek wpada na D5. No widzimy, jak ta machina białego się tutaj z ruchu na ruch rozwija. No i popatrzmy, przyjrzyjmy się temu, co dalej się zadziało. Następuje hetman F5 i taka drobna taktyka, goniec H6. Widzimy, że gońca pobić nie można z uwagi na widełki. Zatem dzięki temu będziemy mogli tutaj wymienić obrońcę czarnego króla. Po hetman E6 okazuje się, że białe mogą śmiało wymienić hetmany, bowiem dalej po skoczku na F6, król H8, wieża F7, goniec G7, bicie na G7, skoczek G7 i wpada druga wieża na siódemkę, co czyni pozycję czarnego beznadziejną, no i w związku z tym czarne się tutaj już poddały. W kolejnej klasycznej pozycji może się wydawać, że białe tutaj osiągnęły przewagę z uwagi na takie dominujące w centrum gońce. No ale nie jest to do końca prawda. Otóż białe mają również swoje problemy i następnym posunięciem Tal te mankamenty białego w pełni wykorzystuje. Wykonuje tutaj genialne posunięcie goniec B1. Celem tego zagrania jest odizolowanie, odseparowanie tej wieży na A1 od obrony białego króla. To też powoduje, że momentalnie staje się bardzo słaba tutaj jedynka i ten biały król zaczyna mieć poważne problemy. I od tego momentu gra tutaj już jest pod dyktando czarnego. Następuje goniec E5, skoczek E6, hetman D6, hetman F5. Tu już są groźby matowe. No i de facto nie ma już tak naprawdę ratunku. Dalej następuje goniec F4, skoczek G5, hetman B4 i goniec teraz już powraca, ale tu już jest jak gdyby inna sytuacja. Widzimy, jak te białe figury troszkę się wycofały do obrony. No, następuje wymiana bardzo ważnego białopolowego gońca białych. To czyni pozycję białego króla beznadziejnie słabą. No i pozycja jest już całkowicie przegrana.
Teraz zaprezentuję Wam przykład niebywały, bo przydarzył się w partii, no sami przyznacie, amatorów. Idea Tala została tutaj w pełni zrealizowana. No, pozycja jest bardzo złożona. Widzimy, że raz, że wisi wieża. Tu również wchodzą w grę również jakieś motywy związane z widełkami. Natomiast czarne całkowicie się tym nie przejmuje i wykonuje, podobnie jak Tal, genialne zagranie goniec B1. No tutaj idea tego zagrania jest podobna jak w partii Tala. Otóż odseparowanie tej wieży, no i jeszcze dodatkowo czarne grożą zagraniem hetman C2 i wykorzystanie słabej jedynki, tak? Dlatego tutaj już praktycznie nie ma ratunku. No zobaczmy, po skoczku na B8 czarne grają hetman C2, no i pozycja całkowicie jest tutaj już białego nie do uratowania. Następuje coś takiego. No totalna demolka w pozycji białego. Czarne tutaj wygrywają. Okazuje się, że najlepszym rozwiązaniem dla białego w tej sytuacji byłoby pobicie hetmanem na G5, no co i tak powoduje, że po odbiciu hetmanem na G5, wieża B1, hetman G2, no pozycja czarnego jest tak czy owak wygrana, chociaż może wymagać będzie troszkę techniki. W partii w odpowiedzi na posunięcie goniec na B1 białe odpowiedziało ruchem goniec E2, no ale to jak gdyby nie broni przed groźbą, czyli czarne wykonują dalej posunięcie hetman C2. Tutaj białe próbowały ratować się posunięciem F4, ale to z kolei powoduje, że czarne mogą otworzyć linię E i dobrać się do króla w inny sposób. Tak? Tutaj po hetman D3, co było chyba jedynym zagraniem, ale tutaj białe mogły, czarne mogły osiągnąć tak czy owak kompletnie wygraną pozycję na wiele sposobów. Można było wieża B1, można było goniec F1. Także tak to tutaj wyglądało. Takich przykładów można by mnożyć bez końca. Mam nadzieję, że tym materiałem choć trochę przekonałem sceptyków klasyki, by nie ignorować spuścizny starych mistrzów, bo naprawdę warto po nią sięgać. Jeśli materiał Wam się podobał, udostępnijcie go dalej, żeby także inni początkujący szachiści mogli z niego korzystać. Dajcie też znać w komentarzach, jaki jest Wasz stosunek do klasyki. Chętnie poczytam, jak wygląda to z Waszej perspektywy. Do następnego nagrania.